Pan sam często pomagał, a teraz sam potrzebuje pomocy.
No tak, no, nigdy w życiu nie, nie spodziewałem się tego, że, że takie coś mnie przytrafi i tutaj najbliższych, rodziny. To było gdzieś krótko po godzinie dziewiętnastej. Złapałem mamę za rękę i powiedziałem, że mamy zejść do piwnicy, bo tam jest najbezpieczniej. A jak wyszliśmy, to już, no już po, po wszystkim. No. Drzewa złam-, połamane, dachy wyrwane.
Jesteśmy na piętrze, to piętro jest wyłączone, tak, z użytkowania?
Tak, ze względu właśnie na ten strop, który widać, jak się popatrzy, jest środkiem straszne, straszne obwiśnięcie. Dlatego strażacy tutaj podstemplowali tak prowizorycznie na razie.
Ewidentnie tutaj ten sufit jest w takim łuku. Nie boicie się tutaj chodzić, bo przecież tu w każdej chwili mam wrażenie, że to może runąć na głowę.
Tak, no na razie staramy się wynieść jak najszybciej te y, rzeczy, które jeszcze ocalały.
Tu było litra woda, leciało z kabli, za bazerii, wszędzie, gdzie tylko, gdzie tylko bądź. Dach wyrwany cały z garaży, też jest dach do poprawy, całe osiem belek wyrwanych tam tak samo. Dzisiaj przyszedł pan z ubezpieczenia do, do człowieka za, za, załamie normalnie, po prostu. Tam płytki pościepowane, to powie ci, że czemu my to pościepowali, a to wszystko wodą było zalane, ta woda szła, tylko ludzie pomagają na razie. Teraz jedziemy do gminy, bo to z gminy prawie sześć tysięcy od wojewody.
Musimy to jakoś odbudować wszystko.
Zapytamy męża, jak pan wyobraża sobie teraz powrót do tego normalnego życia?
Do normalnego życia? O kurczę, no szczerze ciężko powiedzieć. Niech pan sam zobaczy, co tutaj się robi. No, trzeba cały wieniec zrobić, cały dach. Zanim się wprowadzimy, to może minie dwa, trzy miesiące.
Gmina się spisała, mówi pan, ale nikt nie ogłosił klęski żywiołowej. Pan to rozumie?
No nie, moim zdaniem to w naszej, naszej miejscowości to akurat klęska żywiołowa jak najbardziej, co by ułatwiło, tak, i gminie, i, i ludziom, którzy zostali poszkodowani, sprawy finansowe i, i techniczne, czy tam papierowe załatwiać i jest to niezrozumiałe dla mnie, tak.
Ale klęski nie ogłosili.
Nie, nie ogłosili, właśnie, nie wiem. Ta klęska żywiołowa, gdyby ogłoszone, to naprawdę powinni chyba większe pieniądze wtedy dać, a teraz nie. Od, odłączyli się i koniec.
Nie jest klęska żywiołowa y, ogłoszona. Y, są, można powiedzieć, znamiona klęski żywiołowej i to są właśnie te pieniążki, które też między innymi pan wojewoda, pan wojewoda, y, że tak powiem, y, zobligował się do tego, że te rodziny będzie tymi pieniążkami ratować. My jako gmina Gaszowice też już, można powiedzieć, w dniu dzisiejszym, a jest środa, e, już wspomogliśmy cztery rodziny pieniążkami, bo wiedzieliśmy, że tam właśnie te pieniążki są bardzo potrzebne.
Koledzy i znajomi i praktycznie ludzie, którzy nas nie znają, tutaj przyszli w ten dzień, bo to nie tylko strażacy. Chłopaki ode mnie ze straży i z całej gminy zrobili bardzo dużo i z tego miejsca w imieniu swoim i rodziny chciałbym podziękować tym osobom za bezinteresowność i za pomoc w takiej sytuacji.